Co pokrzyżowało nam plan na Wietnam? Ile kosztuje spa w Sajgonie? Test najlepszej pho oraz najlepszej banh mi w mieście.
Nie mam pojęcia, z czym to jest. Lepiej chyba nie wiedzieć.
Bánh cam, bánh bao chỉ.
Moi drodzy, Wietnam wraca do gry. Natalia wyszła z łóżka po jednym dniu chorowania. Jeszcze trochę osłabiona, ale wraca do żywych. Co się rozłożyło? Prawdopodobnie ta choroba, o której się głośno nie mówi na YouTubie, bo jadła wczoraj i nie miała smaku. Dobra, idziemy coś zjeść, idziemy na spacer kupić mi antyperspirant, bo się kończy i przy okazji pokażemy wam parę miejsc, pokażę wam, gdzie jeździłem sobie na zupkę sam, kiedy Natalia leżała w łóżeczku chora.
A dzisiaj w ramach rekompensaty za moją niedolę mój mąż kochany zabrał mnie na pedicure, masaż stóp, peeling stóp. Rewelacja.
No tutaj, moi drodzy, takie rzeczy warto sobie robić, bo na przykład masaż całego ciała w Europie, w Polsce ile to jest? 200-300 zł, podejrzewam, może i więcej w niektórych miejscach. Tutaj 10 euro,
No warto z takich rzeczy chyba korzystać tutaj, bo naprawdę jest fajna jakość, bo salon tak nie wyglądał jakoś mega luksusowo, a panie były bardzo miłe i zrobiły bardzo profesjonalną robotę.
kiedy się jest w Azji. Tak jest. Od razu lepiej się Natalia poczuła po takim dniu w spa, można powiedzieć.
A to powiedz jeszcze, ile zapłaciliśmy za to.
No.
Masaż,
Zapłaciliśmy za... Ja poszedłem na full body massage godzinny. Natalia godzina masowania stóp, peeling stóp, pedicure i malowanie paznokci na koniec i za wszystko zapłaciliśmy około 40 euro.
malowanie paznokci.
Z napiwkiem dla dziewczyn, tak by wyszło nawet mniej.
Ja jeszcze się zastanawiam, żeby jutro iść do fryzjera.
Tak, ja zapłaciłem za fryzjera 5 euro. O, właśnie tutaj koło niego przechodzimy.
No tutaj. Bo moje włosy już po prostu wołają o pomstę do nieba. Są tak przesuszone. Jednak słowiański włos w takim upale azjatyckim miesiąc czasu to już jest
To już jest dużo dla niego.
dużo.
To jest Pho Queen, czy jak to się czyta. Moja ulubiona restauracja z zupkami Pho. Tak wygląda okolica. Moi drodzy, do każdego jedzonka, tutaj do każdej zupki dostajecie nawilżaną ściereczkę, żeby sobie wytrzeć ręce. Dostajecie masę zielska takiego, które mięta i coś jeszcze.
To jest tajska bazylia, coś takiego może?
Nie mam pojęcia, co to może być. W dodaniu zielska wciska się też lemonkę tutaj. Można dodać sobie kiełki i są jeszcze sosy. Jest chili, jest sos taki brązowy, trochę przypomina magę, ale mniej słony i bardziej gęsty.
No jest czosnek.
Jest czosnek nawet.
O, czosnek, to coś dla ciebie. A zupki są przepyszne. I taka zupka kosztuje około 3 euro. Pałeczki, łyżki, wszystko jest, a pod stołem nawet kosz, żeby się pozbyć od razu odpadów. Na pewno dobre będzie. A jeszcze tak tylko chciałem dodać, że przy tej wilgotności jest 32-33 stopnie i zjedzenie takiej gorącej zupki wiąże się z tym, takiej pikantnej zwłaszcza, że jestem cały mokry. O, MT Travel. Tata. Niezły klimat, co? Moi drodzy, w tej uliczce takiej turystycznej znaleźliśmy takie biuro podróży, które zaoferowało nam wycieczkę po Mekongu całodniową za 19 dolarów za osobę. Wcześniej koło naszego hotelu znalazłem takie biuro, które nam zaoferowało taką wycieczkę za 50 dolarów. Także warto sprawdzić gdzie, co i jak. Fakt, że tutaj 19 to jest najtańsza, jest jeszcze opcja droższa, z lepszym lunchem, mniejsza grupa i tak dalej. Ale tam mi zaproponowano jedynie 50 dolarów, a tutaj trzy opcje za 19, 30 chyba 5 i 44 dolary. Czyli warto czasami poszukać. KFC, wow! To już wiemy, gdzie dzisiaj jemy obiad. <laughs>
Na Bali było AFC, JFC, a tutaj oryginał.
A tu oryginalne. KFC. Ale bym zjadł tutaj obiad, ja nie wiem.
Przez
Najmniejszy kiosk z fajkami, jaki widziałem.
z takim noworodkiem, to tego jeszcze nie widziałam.
Ja. Hong Mat. Gdyby człowiek tylko wiedział, co te wszystkie nazwy oznaczają. I jesteśmy na naszym rondzie, moja droga.
O, na Times Square.
Na Times Square, tak zwany sajgoński Times Square, czy też Piccadilly Circus, jak to Natalia go nazywa. Tutaj, moi drodzy, za nami, nie wiem, czy to nagrywałem, ale stała kolejka normalnie ludzi. Tutaj kilka dni temu, zanim Natalia się rozchorowała. I się okazuje, tam mają jakieś bagietki. Pewnie pyszne, bo ogólnie bagietki tutaj nawet na śniadaniu w naszym hotelu są rewelacyjne, są tak dobre, bo mają to jednak od Francuzów, prawda? Francuzi tutaj byli przez długo, no i zostawili ślad po sobie w formie bagietek, które są naprawdę smaczne. Na każdym kroku, patrzcie.
Kotek. Hello.
Hello!
Sobie idę i mówię, ale mam chęć na smoothie. I 3 metry dalej, bam. 30 tysięcy, 25 tysięcy to 1 euro, czyli euro z haczykiem za smoothiesa. Za chwilę zobaczymy, czy dobry, czy rozrzedzony, bo soki w Azji, jeszcze nie piłem dobrego soku owocowego, wszystko jest rozrzedzone z wodą, nie? Moi drodzy, jak zwykle dużo plastiku. Tutaj wszędzie w Azji jest plastik bardzo popularny. Ale słuchajcie, jaki smoothie dobry, taki mi przypomina, jak kiedyś sam sobie robiłem ze śmietaną, z mlekiem i z owocami tylko. Pycha.
A nie spodziewałam się, że w ogóle w Wietnamie będą spożywać tyle krowiego mleka. To mnie zajebiście zaskoczyło.
Thank you, bye. Naprawdę dobra. O, ale gdzieś słyszałem kiedyś, że Azjaci mają nietolerancję laktozy, że tu się nie spożywa mleka, a tu wszędzie jest mleko.
No.
Ciężko dostać kawę bez mleka zwykłego. Może z kokosowym jeszcze nie znaleźliśmy. Mamy już dwie bułeczki. Zaraz będziemy testować. Miejsce znajduje się 5 minut od naszego hotelu. Ruch sporawy, nawet na chodnikach. Moi drodzy, testujemy najlepszą, ponoć, jeszcze tego nie wiem, kanapkę w Wietnamie, a nawet na świecie. Została nam polecona przez Daniela, kolegę, którego poznaliśmy na Bali. On oryginalnie pochodzi z Wietnamu właśnie, chociaż mieszka w Wielkiej Brytanii. Czyżby jest aż tak dobra? Już za chwilę się przekonamy, ale pytanie <laughs> jakie mam, po co jest plastikowa rękawiczka w zestawie? Dostajecie też do tego chusteczkę nawilżaną, rozumiem. Warzywka jak najbardziej okej, bułeczka, ale rękawiczka plastikowa?
Chcieli pobrudzić rączek.
Zaraz zobaczymy. Dobra, zabieram się za nią i damy znać. Słuchajcie, to miejsce koło niego, jak przechodziliśmy raz, to było normalnie zatłoczone. Pełno ludzi tam kupowało jedzenie, czyli musi być dobre, ale że aż tak? No próbujmy. Ciekawe. Nie mam pojęcia, z czym to jest. To jest jakaś mielonka centralnie. Do wyboru nie ma w ogóle składników. Jest tylko, zapytałem, czy mogę wybrać, co chcę, z czym tą bułkę. To on powiedział mi, że jest tylko jedna. One. Te warzywka chyba się wsadza do środka. Chyba tak jak Natalia mi tam podpowiada. Nie wiem, czy ją słyszycie. Takie warzywka dostajecie w zestawie. Nie mam pojęcia, co jest w tej bagietce, słuchajcie. Lepiej chyba nie wiedzieć. Gdyby było niedobre, nie byłoby tam tyle ludzi.
Też może być.
Nie słuchajcie, Natalia bredzi. Dobra, próbujemy teraz. Właśnie tych warzywek brakowało. O ja. Teraz jest... Te warzywka robią robotę. To jest cebulka jakaś chyba, nie wiem co to jeszcze, ale... Ona była niepełna. Ta bułka była dosłownie i w przenośni niepełna bez tych warzywek. Teraz to jest o wiele lepszy smak. Nie wiem, co to za warzywa, ale daje fajne. Dobre. Natalia z wrażenia prawie spadła z fotela właśnie.